Siemanko. Jestem w moim garażu i zobaczyłem dosyć, dosyć, dość, dość nietypową sytuację. Nietypowe zjawisko zaobserwowałem na podłodze. Nie było mnie całą noc w garażu i na podłodze pojawiły się dziwne kręgi. Czy ktoś jest w stanie wyjaśnić, co to za kręgi? W sumie są bardzo równe. Odległości między sobą są bardzo podobne. Jak myślicie, co tu się mogło wydarzyć? Czyżby to obcy? Obce formy życia zagościły w moim garażu? A no właśnie. Nie wiem, co się dzieje. Może ktoś, może ktoś doradzi, poradzi, co mogło się wydarzyć. A jeszcze ci, jeszcze ci obcy pozostawili chyba swoją broń. Chyba ten gościu, który to zostawił, nazywał się Monroe. Zaraz zobaczymy, co to jest za broń. O, jest, jest to technologia z innego świata. Nawet nie potrafię jej otworzyć. O, jest to jakaś, jakaś nowoczesna broń. Jakiś świder. O, nic nie ma, dobrze. Ale czy oni tym świdrem robili te kręgi? Nie wiem. Może chcieli się dostać do innego wymiaru tutaj w garażu. Nie wiem. Nie wiem, ale coś, coś tutaj ten, ta spirala, coś mówi mi, że coś mówi mi, żebym jej więcej nie dotykał.
Odłożę jak było. Może dzisiaj wieczorem ci obcy po to wrócą. Nie wiem, tutaj jeszcze coś, coś pozostawili. Nie wiem, nie wiem. Odkładam. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem. O, zauważyłem jakieś mini dyski. Jakieś mini dyski tutaj. One chyba tu w nocy wylądowały, naprawdę. Tu były troszkę większe. Stąd odleciały górą, a te zostały. Nie wiem. Jakieś tu jakieś ślady. Ale to jest chyba włoska flaga. O. I nie. To akurat sam wieszałem wczoraj. Ale to tutaj te mini spotki, mini dyski i te okręgi. Nie wiem. Nie wiem, jak to rozumieć. Jak myślicie, czy mam się obawiać? Czy oni tutaj wrócą? Oni tu wrócą, czy nie? Nie wiem. Na wszelki wypadek rozłożę na noc jakieś pułapki. No, a tutaj sobie zrobię dużo pułapek na nich. A no właśnie. Tylko co? Coś się wymyśli. Nie wiem. Dziwne kręgi.